Ja się nazywam ksiądz Mariusz Jawny, jestem salezjaninem, zakonnikiem. Pracuję od czterech lat jako kapłan w parafii w Międzyborzu. Pracuję dużo z młodzieżą, uczę w szkole, również zajmuję się ewangelizacją w internecie.
Ja jestem Mateusz Luptowski, obecnie jestem studentem pedagogiki. Uczęszczam także do szkoły na terapię zajęciową oraz pracuję jako specjalista do spraw marketingu w studiu aranżacji wnętrz. Pomysł na Pustynię Serc zrodził się gdzieś pięć lat temu, kiedy na nowo odkryłem relację z Panem Jezusem, na nowo Go spotkałem. Ta radość z tego spotkania spowodowała, że chciałem się nią dzielić z innymi. I tak właśnie powstała Pustynia Serc. Byłem wcześniej już zaangażowany w internecie, w różne inne sprawy i, i właśnie chciałem przenieść tę radość, zacząć ewangelizować, szukać nowych dróg. I właśnie tak zacząłem tworzyć coś w internecie i powstała Pustynia Serc. Potem poznałem wielu wspaniałych ludzi, którzy mi w tym pomogli, między innymi księdza Mariusza, który obecnie prowadzi kanał na YouTube. I tak w skrócie powstała Pustynia Serc.
Idea kanału z kolei zrodziła się trzy lata temu, kiedy jeden z moich przyjaciół księży zasugerował mi: Mariusz, ty bardzo dużo orientujesz się w internecie, znasz chrześcijańskie materiały, które tam są, dlaczego nie wykorzystasz tego talentu, żeby dzielić się dobrem z innymi? I tak mnie zmotywował tymi słowami, że postanowiłem coś robić. Najpierw było coś bardzo małego, nieznanego, potem małymi kroczkami się rozprzestrzeniało po, najpierw wśród księży, potem wśród katechetów, a, a teraz może już wśród ludzi świeckich i młodzieży, bo szczerze powiedziawszy, w tym momencie mamy około trzy do czterech tysięcy wejść dziennie. Zarówno Facebook, Twitter, YouTube,
Instagram obecnie także.
dokładnie, czyli wszystkie portale społecznościowe albo quasi-społecznościowe w różnych miejscach. No i w najbliższym czasie też dołączy portal pełnowymiarowy Pustyni Serc.
Na początku myślałem bardziej o młodzieży, później jak to się wszystko rozwinęło, to e, oczywiście dotyczy teraz już wszystkich osób. E, nie dzielimy jakoś wiekowo, ale cały czas jakoś staramy się te materiały tak, żeby zaczynać od młodzieży, ale oczywiście każdy znajdzie coś dla siebie, niezależnie od wieku, niezależnie od e, życiowej sytuacji. Mamy wsparcie duchowe, mamy e, listy od Boga, mamy grupę modlitewną Wolę Niebo, skrzynkę intencji, właśnie kanał na YouTube, media społecznościowe.
Stronę, która już niedługo ruszy, a także sklepik internetowy. Myślę, że każdy w tych projektach, w tych naszych inicjatywach znajdzie coś dla siebie.
Są komentarze zarówno od osób w gimnazjum, jak i od osób około sześćdziesiątki. Takie, które gdzieś tam obejrzały nasze treści, zostały poruszone przez nie, no i doświadczyły Pana Boga poprzez grafikę, materiał wideo czy jakiś inny, który udostępniamy. I to jest takie bardzo budujące dla nas. Każdy taki komentarz nas motywuje do dalszej pracy.
Jeśli chodzi o grafiki, to grafikami ja się obecnie zajmuję. Znaczy się od początku się zajmuję. Były też osoby, które mi pomagały w tym i nadal pomagają. Znaczy się teksty do grafik głównie korzystamy z jakichś cytatów świętych, encyklik papieskich, dokumentów w ogóle Kościoła, a także jakichś innych chrześcijańskich nauczycieli, jeśli to jest zgodne oczywiście z nauczaniem Kościoła katolickiego.
Z kolei na kanale YouTube korzystamy z różnych zaprzyjaźnionych źródeł katolickich i protestanckich ze Stanów, Australii, Wielkiej Brytanii i innych państw angielskojęzycznych, ale też z innych materiałów, które są dostępne w sieci, za licencją oczywiście tego, który je udostępnia. A więc wcześniej zawsze piszemy do tych osób, uzgadniamy szczegóły współpracy i te osoby nam pomagają. Oczywiście dzięki temu budujemy jakieś tam grono osób, które są zaangażowane w tę inicjatywę, zarówno w Polsce, jak i za granicą. I to jest takie dla nas też budujące, że ktoś chce tworzyć dobro w sieci i udostępniać je za darmo, współpracując z nami. Też bardzo często dzwonią albo piszą do nas polscy księża, siostry, nauczyciele, katecheci, którzy chcieliby skorzystać z tego, co my mamy, publicznie to odtwarzając na koncercie, na festiwalu albo na innych inicjatywach. I bardzo się z tego cieszymy, bo wtedy inicjatywa się rozprzestrzenia i, i wielu jest ludzi, którzy są tym zbudowani.
Nawet na adoracji było kiedyś, nie? Na nasze listy.
Tak, było, właśnie. Ktoś tworzył adorację na, na podstawie tego, co udostępniliśmy na YouTubie.
Tak, i jeszcze o tej pokucie może ksiądz wspomni.
Aha, ojej, to, to już w ogóle jest kosmos, e, dlatego że e, znam księży, którzy zadają jako pokutę e, w konfesjonale odsłuchanie naszych listów od Boga. E, tam jest, tam są dokładnie listy e, Pana Boga do kobiety, do mężczyzny, do młodych i e, do, do zasmuconych.
Zasmuconych.
Więc to jest takie niesamowite dla nas.
Myślę, że z kilkoma portalami, głównie chrześcijańskimi, jak Gość Niedzielny, mamy stałą współpracę. Rozpoczęliśmy niedawno z Deonem, tylko to może taka nieformalna współpraca. Potem z portalami jak Stacja siedem, Duszpasterstwo kropka p l,
Stacja siedem, duszpasterstwo kropka p l, Dajenu,
mhm.
Opoka T V
Opoka T V rozpoczęliśmy i też planujemy niedługo rozpocząć współpracę z, z, z właśnie z telewizją pełnowymiarową, tą Opoka T V, która działa w Kielcach.
i wydawnictwem Esprit jeszcze, którzy też zaproponowali, zaproponowali nam współpracę.
Dokładnie. Dzięki temu gdzieś inicjatywa się rozchodzi, a jednocześnie możemy promować chrześcijańskie wartości przez wideo czy książki, które pochodzą czy z wydawnictwa, z tych źródeł, które chcą z nami współpracować.
W samą współpracę i partnerstwo, jeśli chodzi o naszą działalność, to około dziesięciu partnerów, a jeśli chodzi o ludzi, którzy są w zespole, to jest nas obecnie dwudziestu sześciu.
Mhm.
Tak? Tak, dwudziestu sześciu.
Tak, dokładnie.
Jeśli można podzielić, to dziesięciu autorów, chyba dziesięciu opiekunów, czyli osoby, którzy zajmują się wsparciem duchowym. Jedna osoba od skrzynki intencji, od listów, tłumacz, lektor, no i my.
Mhm. I trzeba powiedzieć, że też jesteśmy stale otwarci na nowe osoby, czyli werbujemy. Nie tylko do aktywnej działalności w ramach pustyni, ale też do modlitwy za pustynię, bo myślę, że ta idea już się tak rozprzestrzeniła, że potrzeba to dzieło otoczyć modlitwą, aby ono dalej spełniało swoją funkcję. Najpierw Mateusz się podzieli swoimi marzeniami, bo on ma więcej. <laughs> Proszę. Tak.
Na najbliższą przyszłość to na pewno chcemy ruszyć ze stroną internetową, która obecnie przechodzi fazę poprawek. Do tego ze sklepem internetowym, gdzie będą nasze gadżety, takie właśnie oryginalne, coś designerskie, stricte religijne, ale także takie motywujące, zachęcające właśnie do ewangelizacji, do takiego innego, lepszego życia, bo przez takie rzeczy też można ewangelizować. Doskonale to pokazuje właśnie Dorota z Dajenu. Jeszcze bym chciał w przyszłości ruszyć z taką inicjatywą jak es em esy, tylko właśnie to jest już dalsza inicjatywa, bo na to potrzeba dużo czasu, żeby to zrealizować. Takie es em esy motywujące, coś podobnego do es em esy z nieba, gdzie codziennie byśmy do chętnych osób wysyłali właśnie takiego es em es a z jakimś tekstem, może właśnie coś, jak teraz robimy na Facebooku z grafikami.
Oprócz tego jeszcze myślimy o rozszerzaniu grona współpracowników z naszym YouTube'em. Ostatnio kilku pozyskaliśmy, ale to, to zawsze jest ten stały kontakt i stała współpraca, która daje największe owoce i myślę, że tego nam potrzeba. I też może zaangażowaniu, spróbujemy się zaangażować bardziej w polskie i zagraniczne media, aby inicjatywa się poszerzała. Poza tym jeszcze chcielibyśmy na pewno zaangażować osoby, które profesjonalnie zajmują się bądź to filmem, bądź nagrywaniem, bądź lektorowaniem. Całkiem niedawno pozyskaliśmy nową lektorkę z Krakowa, więc myślę, że w tą stronę byśmy planowali rozwijać swoją działalność. I na pewno też modlitwa, bo z doświadczenia wiem, że jeżeli dzieło jest ogarnięte modlitwą, wtedy wszystko sprawniej działa i na pewno ten kierunek w stronę Boga jest wyraźniejszy. Chcielibyśmy Was wszystkich zaprosić na Pustynię Serc. Dzisiaj współcześnie każdy prawie jest na Facebooku, na Twitterze, na YouTubie. Nie sposób tego ominąć. Więc skoro już tam jesteście, to przyjdźcie do nas, zobaczcie nasze materiały, ocencie je. Przyjmujemy też krytykę, jesteśmy na nią otwarci, a może czyjeś serce zostanie poruszone. Mamy taką szczerą nadzieję. Chciałbym jeszcze dodać, że w najbliższym czasie materiały Pustyni Serc będą dostępne na stronie Dom Józefa T V, gdzie będzie można obejrzeć je. Będą się one cyklicznie zmieniać, więc kto będzie regularnie odwiedzał tę stronę, będzie mógł zobaczyć, co jako Pustynia Serc tworzymy. Bardzo Was na tę stronę zapraszamy.